Siema, z tej strony Żółty, jak widać po koszuleczce zajaje fajnej. Słuchajcie, e, takie krótkie info przed wstępem, dosłownie króciutkie. E, mówiłem w filmie, który zaraz obejrzycie, że tam otwieramy sto pięćdziesiąt paczek, będzie competitive, że będziemy tutaj e, otwierać ja siedemdziesiąt pięć, tam kumpel też siedemdziesiąt pięć, więc sto pięćdziesiąt łącznie pudełek, ale ich nie otwarliśmy z tego względu, że no właśnie, kumpel miał tam problem, bo jeżeli chciałbym to jego wideo ze swoim współdzielić i tak dalej w tym samym filmie, no to byłby problem, bo ten film, co teraz oglądacie, byłby dopiero jutro, a chciałem koniecznie, żebyście to dzisiaj jeszcze mieli, chociaż wieczorkiem. E, więc tak to informuję, że tak to wygląda. Zakładu nie wygrałem, bo żadnego nie było, ale za to wyglądam okropnie. Muszę się chyba ogolić albo do fryzjera iść. Ale zapraszam na seans i zostawcie suba i lajka. Nie, w sumie nie nara. Po prostu oglądajcie, tak? Pa, pa. Zdrowa żywność.
Trochę mocniej.
Ej, to jakiś chyba <laughs> podprogowy przekaz.
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。
Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla was z moimi ziomami z Discorda, o którym...
Pudełek.
Ej, właśnie, przecież miał być Discord dla widzów, no mniejsza. Przygotowałem dla was coś, co każdy youtuber dzisiaj zrobi, czyli opening paczek w World of Tanks.
Beton.
Słuchajcie, dzisiaj robimy sobie kompet... Kompete... Kurde, ko... Kompet...
Sara Pakaraj.
Sarapakaraj.
<laughs> Kompetytywa, czyli będę sobie otwierał skrzyneczki. Ja oczywiście, bo jest napisane na miniaturce, że będziemy otwierać sto pięćdziesiąt skrzyneczek, w sensie siedemdziesiąt pięć moje i siedemdziesiąt pięć mojego rówieśnika Bartka, którego możecie kojarzyć, bo kilka lat temu się na kanale pojawił tak zwany Juhefny.
Hello.
Tak, i on również macie tutaj jego pokazane, jego scenerię, także słuchajcie, on kupił magiczne pudełka, nie, noworoczne, ja kupiłem magiczne i mamy po tyle samo pudełek i postanowiłem, że... Czemu otwierasz pierwsze pudełko?
What? Przez przypadek!
No ale nie zdążyłem powiedzieć, no dobra. On otworzył pierwszą paczkę, otwieram swoją pierwszą.
Dobra. A dawaj streama, żebym też widział.
Zobaczymy. A już włączam. Chwila. Ty się... Ty! Wygrałem coś! Nie no, skin!
No ja pierdolę!
Nie, czekaj, co to jest? Skina wygrałem, no nie!
Łe, dobrze ci tak.
Kur... Co dobrze!
Nie przełącz, włącz tego streama!
<laughs> No już, zara! Dobra.
Też.
No, dobra, tu trochę lipa u mnie. No, słuchajcie, z racji tego, że Bartek ma problemy techniczne i wylosował y, wyłączenie World of Tanks, to będę ja otwierał sam w takim razie, więc myślę, że wygrałem competitive. Niebieskie, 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 niebieskie! Niebieskie!
Skin!
Skin.
No Jezu, no a po co mi na Sheridana, jak to łódka jakaś jest?
Sheridan.
No i co mi z tego? No, fajnie, no i...
Czołg typu uśmiech.
Turbina gazowa.
To nie ten, ten ma morską. No i po co mi to, jak ja tym nie gram? Następna.
Ty też mi się ta czarno zrobiło, co się stało? <laughs> Czemu?
Nie pomalujesz.
To musisz farbę... Malinową! Dawaj, dawaj!
Kalibanową musisz farbę.
Czy jedzie coś?
Patrz!
Jedzie coś! Jedzie coś!
Kurwa, jedzie.
Proszę, żeby to był Kaliban! Tylko jego proszę!
Tornwagen?
Co to jedzie? Co to jedzie?
Nie widać go.
Nie widzę!
To jedzie Skoda.
Co to jest?
Skoda?
Co to
Koda.
M cztery?
jest?
Skoda.
No nie! No po co mi to?
Nie, to sto dwadzieścia dwa!
sto dwadzieścia dwa ten!
No nie, ale ja nie chcę! Znaczy, to, no, najgorsze to jest!
No to...
Trzy, cztery. O, niebieskie!
O, niebieskie.
O echo.
Niebieskie! Kaliban! Ka Kaliban jedzie, jedzie!
Patrz! Klej!
Jedzie.
Na pewno, sto procent jedzie!
Ja.
Na pewno Kaliban jedzie!
Drugie sto dwadzieścia dwa.
Jedzie, jedzie, jedzie Kaliban! Jedzie Kaliban!
A to sto dwadzieścia dwa ten.
Musi!
To jest Skoda.
Nie, to musi...
Szkoda, szkoda.
Nie, to jest ten Torwagr!
Tornwagen, Tornwagen, Tor, Tornwagen.
Nie, no ja go nie chciałem też! Raczej no, ale... No po co mi on? Ja chcę tylko Kalibana!
Ja pierdolę dwa czołgi.
Ale co mi z tych dwóch czołgów? Ja marudzę jak rok temu na te paczki. Tu, tu. No i... Bofors Tornwagen.
Bofors Tornwagen.
Zamiast się k***a cieszyć, bo free content będziesz miał za winkla, żeby nagrać to.
Ale z Kalibana też bym nagrał.
Nie wszystko musi być family friendly.
O Jezu.
<laughs> O jest. O!
O,
P Z
Musi być.
P Z M trzy, to samo.
M piętnaście. Ty. <laughs>
Musi być, bo jest grudzień.
Dobra. Trzy, cztery.
No i co?
No daj, coś daj.
Mi daj.
Kochany święty Mikołaju, jestem zdziwiony,
<laughs>
<laughs>
dlaczego piszę do ciebie list.
Żeby dać mi jakieś pierdolone jojo, chujowy gwizdek i parę wstrętnych skarpetek.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Mm.
Złoty łańcuch.
M cztery osiem pięć? Czekaj, bo coś dos...
Kurwa.
Sherman z wieżą T trzydzieści cztery.
Ja pierdzielę, po co mi to?
To pięć Shermanów.
<laughs> Gdzie on jest? Co to jest? O ku... What happened?
Nie wierzę.
What? W sumie serio, tyle jest tych Shermanów w grze, że można było <laughs> nagrać top pięć.
Założyłem.
To pięć Shermanów bot.
Yy, mam, mam sześćdziesiąt.
No to otwórzmy pięć naraz, dawaj.
Dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Nic, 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 nic.
P Z trzydzieści cztery. Nic, nic, nic.
Co jest?
Nic, kurwa, tylko jeden czołg.
No.
Trzy, cztery.
Cztery. No, yy.
O, o, niebieskie!
O!
Jest, jest, jest!
O!
Dawaj tego Kalibana!
Patrz!
Kim do dzipa?
Jedzie, no teraz musi jechać, no musi!
Nie, jedzie.
No co zostało?
Nie otwieram stop.
Jedzie Skoda, jedzie
Skoda!
Musi, jedzie, na sto
Skoda, Skoda.
Skoda! Skoda!
procent Kaliban, jedzie, nie, Kaliban,
Skoda!
Skoda, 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 Skoda,
Kaliban, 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 Kaliban,
Skoda!
Skoda.
Kaliban na sto procent.
Skoda!
No kurwa!
<laughs> Dobrze ci tak.
Ty się ze Skody nie cieszysz?
Ale mi tu laguje jeszcze to przez tego, to wszystko.
Oddawaj to szczęście do tych czołgów.
Weź se te wszystkie czołgi ode mnie. Ja chcę tylko Kalibana.
Ciekawe jak.
Skoda O P.
No ja wiem, ale ja nie chcę O P czołgów, tylko najbardziej O P czołg.
Kaliban.
No to masz, właśnie dostałeś.
Dobra,
To nie jest,
No.
trzy, trzy,
nazywa się Kaliban.
Ale jaki był czołg w top pięć na pierwszym miejscu ostatnio?
cztery.
Dobra, ale nie znałem jeszcze Kalibana.
<laughs>
<laughs>
Jezu, e, e.
Oszukujesz swoich widzów.
Trzy, cztery.
Drewniana lalka. <laughs> Coś dla hejtersa.
Cieszę się, że zabrałem go pod namiot, <laughs> mogło mu opaść całe ramię.
Chyba pod tym, pod tym weekendem pod namiotem tu odpadnie ramię.
Po pierwszego grudnia, po Donat November.
Nexiu.
<laughs> Three, two, one, go.
Cały czas. Go.
Kup sobie pięćdziesiąt T P prototyp za tego golda.
A, muszę po angielsku gadać, żeby Kalibana zdobyć w ogóle. Racja. Przypomniało mi się. Trzy, three, two, one, let's go.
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 Co jest? Aha, K W jeden S H.
Łe! Łe!
Ej, dostałem!
Łe!
Nie, ja Rinoceronte!
Jest!
Kaliban!
Czekaj! Co to jedzie?
You have, you have, co ma you have?
Nie Kaliban, błagam, nie Kaliban!
Kaliban jedzie. Kaliban leci tu do dzieci.
Nie Kaliban!
To będzie Kaliban. You have to Kaliban.
Szkoda.
Nie, Skoda, Skoda.
Eee, szkoda, szkoda.
Szkoda, dobra.
Szkoda, znaczy bardzo szkoda, że coś dostał.
Naj... Znaczy, znaczy to jest najlepszy drop ze skrzynek.
Ale ci...
Nie, najlepszy drop właśnie mam. Nie widzisz?
<laughs> Rinocer.
Trzy.
A, bo ja jeszcze dalej mam.
<coughs>
Plus trzy. Oj tak, plus trzy, byczku.
Dobra, blue pudełek.
Trzy, cztery.
To może otwieraj ci po pięć.
O!
Cześć, Mati.
Niebieski! Słuchajcie, złoty kciuk w górę, leci
To będzie styl trzy D.
Masz, leci Kaliban, no, masz Kaliban.
Kali... Kaliban!
Jakby nic,
Kaliban!
Szkoda!
nic innego ci...
Kaliban!
Szkoda!
Nie! Jeszcze ten M cztery Y może ci wydropić.
Kaliban! Kaliban, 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 Kaliban!
Kaliban chyba leci.
Kali... Jest! To
Tak, tak,
Tak,
jest on!
tak.
tak.
Ja.
Przyjechał do mnie jak... Na pewno nie to jak twój stary z mlekiem! Jest! Kurde, udało się! Tego chciałem najbardziej. To jest to, co chciałem najbardziej w tej grze.
Ja.
Najgorszy czołg w paczkach w tym roku.
Najlep- top pięć najlepszych czołgów W O T. Już wiecie, z czego będzie zawinkla.
Yy...
Top...
Top pięć, top pięć.
Można kończyć.
<coughs> Gruźlicy dostałem.
Gotowy.
Trzy, cztery. Aż mi zacięło. O. Promienie.
Promienie zamrażające.
Matilda! Twoja stara to Matilda!
Mati.
Poka mi ją. Marty. Ale ona jest... Jakby... Tak jak ja jutro po fryzjerze będę wyglądał. <laughs>
Nie.
Jest garnek złota.
Garnek złota.
Trzy, cztery. Czyli został mi amerykański, czyli też... Jest niebieskie! Jest niebieskie! Panie i panowie, przyjeżdża M cztery...
Masz, masz, masz.
M cztery Y, panowie!
No, jedzie.
Wszystko, co chciałem, dostałem!
To w końcu chciałeś
Wszyściuteńko!
On w siedemdziesięciu pięciu
tego Kalibana, czy kurwa wszystko?
Wszystko!
paczkach dostał wszystko, a ja gówno.
Wszystko! Wszystko! Wszy...
No, jest, jeszcze otwierasz przecież.
<laughs> Jest! Jest! No to jest trochę nie podoba mi się, ale lagi mam znowu. Ale jest wszystkie czołgi, które chciałem.
Jakie podkręcone konto, kurwa, zaraz zgłosi go.
Słuchaj, karta T C K była używana.
Karta C C K.
Trzy, cztery.
Ry.
Niebieskie! Lecimy, panowie! Lecimy grille szesnaście i do tego uwaga.
Żebyś
I ten chciałem najbardziej styl, właśnie do S T dwa. Piękny jest ten styl. Beautiful, beautiful.
Ja jestem biedny. Dobra, pięć.
Dawaj pięć.
Trzy, Trzy, cztery.
Odliczaj.
Nie no, powinno ci drobnąć jeszcze.
O, P Z u mnie. Pół miliona.
Dupa.
O, kciuk w górę. To dawaj jeszcze pięć jedne. Szybkie
Nie.
to Możecie widzowie zostawić.
pięć, dawaj. Trzy, cztery. P Z. No i nic więcej.
Huśtawki, łódki.
To czekam jedno.
Dwa bułki.
<laughs> Huśtawki, łódki. Dwa bułki, dwa bułki, dwa pomidory, dwa jabłka, dwa jabłka, dwa jabłka,
Dwa Jogurt biały naturalny.
Dwa bułki.
Nowy tygodnik tucholski.
Kiełbasa! Kiełbasa!
Kiełbasa.
Grapefruit!
Kiełbasa.
Trzy, cztery.
Ry.
A, skrzynki otwieracie?
Nie. Jak? Co, co ty gadasz?
No gdzie?
No gdzie?
Jest!
To wygrałeś.
Sala króla krasnoludów.
<laughs> Sala króla krasnoludów.
Trzy.
Trzy, cztery. Słuchaj, Bartek, mi się wydaje, że ty powinieneś zrobić tak jak ja. Jeżeli chcesz jakiś czołg konkretnie, to musisz gadać po tym języku. Jaki chcesz najbardziej czołg?
Um, Taliban.
No to po angielsku musisz gadać. A no tak, ty z angielskiego nie zdałeś.
<laughs> Bo po czesku. Ja sam netoperek.
<laughs>
Ja sem nietoperek.
Złoty słoń. Trzy, cztery. Ale mówię ci, że po angielsku musisz mówić.
No!
No! <laughs> Magiczny dzwonek do kawy.
To dawaj pięć. Nawet nie, chcę otwierać tego, widzę.
Nie,
To daj trzy. Nie, to daj pięć.
dziesięć skrzynek, a kurwa mam dziewięć.
Trzy, cztery.
Światełka gwiazdnik.
Cztery.
Bartek, ilość wydajesz na skrzynki?
Nie twoje za interes.
<laughs>
Mojego tieru.
Bum!
Martin.
To za rok temu.
Sterowiec.
Sterowiec.
Pum! He-Man! Przedostatnia. Uwaga. Pum! Świetli... Jest! Pe... Świetlista wstążka! Zaraz Bartek weźmie ją, żeby <laughs> ją użyć. Otwieramy ostatnią.
Jak to by, jakby ci teraz zdrowo podała kopia tego, co Bartek chce.
Pum!
No już mu to drop.
Zdrowa żywność! Ej, to jakiś chyba <laughs> podprogowy przekaz.
To już znak, że trzeba chudnąć.
Komu przebija?
O, dobry zarobek.
Jest to jest najlepsze, jak go mam wymodułowanego całego. <laughs> Siatę P Z M piętnaście. <laughs> To coś.
Top pięć Germanów.
K W jeden Shielded. Okej.
Sheesh.
Okay. K W jeden Sheesh.
Żeby szef nie był sheesh.
<laughs> I w sumie pasuje. K W jeden Sheesh. Okej. To każdy dostawał.
O, o.
Convertible.
piętnaście stopni depresji ma ten czołg.
Co ty gadasz? O, gdzie? O kurde.
Niżej.
Number five, we got...
I broń. U.
We got... M cztery Y. Poza tym mamy Matildę L V T, co jak ja jutro będę wyglądał po fryzjerze.
Na łyso.
Poza tym mamy sto dwadzieścia dwa T M, Skodę najbardziej O P, o, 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 <laughs> nie wiem, co chciałem powiedzieć.
O.
Najlepszy obecnie czołg ósmego tieru. Zaraz po Bofors Tornvagn i przede wszystkim Kaliban.
Dobry zarobek.
No i dobry zarobek jako miejsce pierwsze, to jest oczywiste.
Najgorszy, najgorszy czołg.
Czemu tu jest flaga Polski? Jest i Kaliban, tak więc słuchajcie, mój opening się udał. Dziękuję wszystkim, którzy kibicowali mi. Współczujemy Bartkowi. Co nie zmienia faktu, że za, ten, za tą samą cenę miałem lepszy drop, o wiele lepszy <laughs> drop. Tak więc możecie się spodziewać kolejnych odcinków z serii Zawigla na moim kanale z tych czołgów, co to widzieliście. Dziękuję za uwagę, wesołych świąt, do usłyszenia.
Never, never.
Motherfucking fire truck coming! Right here! Look at this! Well, it's mutual too! Mutual! <laughs>